Dzień dobry Państwu, dzień dobry panom. Miło mi bardzo, że kolejny raz jestem zaproszony do takiego wywiadu jako darczyńca tutaj, który od lat tutaj przyjeżdża i zawsze na wszelkie uroczystości, jakie mają miejsce tutaj się odbywają, a bardzo ładne, bardzo uroczyście, jest wszystko przyzwoicie, piękna obsługa, wszystko pod kątem nabożnym, polskim, patriotycznym, także należy się to naprawdę wielki szacunek, żeby w takie święto jak najwięcej Polaków mogło tutaj przyjeżdżać, uczestniczyć. A jest to bardzo, bardzo ważne miejsce dla całego kraju, dla Polski, bo Świątynia Opatrzności Bożej to jest to dla cały kraj tutaj. W związku z tym mam tą przyjemność w dzisiejszym święcie tutaj uroczyste, się bardzo ładne, święto historyczne, 3 maja, no to przecież najważniejsze święto w Polsce przynajmniej. Także miło mi bardzo i serdecznie, również bardzo sympatycznie, bardzo uroczyście się to wszystko odbywa, jak za każdym razem, tak czuję, że dzisiaj tak samo będzie. Jednocześnie jest cała obsługa tutaj i cała obsługa techniczna, administracyjna, pięknie urządzone, przygotowane dla katolików, jak tego i tylko nic, tylko przybywać, przyjeżdżać, uczestniczyć i mieć tą przyjemność, współczuć wszystkim. Dziękuję bardzo.